Cześć papugi. I co tam? O, masz tą ramkę. Dobra, ja sobie założę strój. Dzisiaj go założę już normalnie. I zaraz wam pokażę, co się stało, jak te pszczoły mi wleciały. Jak mnie porządziły. Jak ja się zapinam, to tutaj zostaje taka mała, wiecie, dziurka. No, jak się dopinacie, zawsze to zostaje coś takiego, nie? Tutaj i tutaj jak spinacie e, dwa te, to zostaje taka mała dziurka. I tutaj są rzepy. Ja tymi rzepami tutaj się nie spięłem. Jedna pszczoła mi wleciała. No jak zacząłem się oganiać, to po prostu rozpięłem się jeszcze bardziej, no i wtedy te pszczoły mi wleciały. Dzisiaj już opuchlizna mi troszeczkę zeszła. No ale wciąż jeszcze jest. Rano było najgorzej, bo rano byłem taki naprawdę spuchnięty, jak mnie w pracy <laughs> zobaczyli, to się naprawdę przeżegnali. No a teraz to już nie wygląda źle. Pokażę, to jest ta dziurka. Widzicie? Jak się nie dopnę i nie zrobię tym rzepem tak, tym rzepem jest ciężko to przygłaskać, bo te kółka po prostu musiałbym je oderwać może. I zawsze taka dziurka zostaje. No i gdzieś w pośpiechu, jak się nie zapniesz, to ta pszczoła po prostu wejdzie tutaj. Jak weszła mi pszczoła, ja gdzieś zacząłem się, wiecie, gdzieś się zacząłem oganiać, no i stało się to, co się stało. Już moja twarz dzisiaj wygląda <laughs> troszeczkę lepiej, dużo lepiej niż wczoraj. Dzisiaj rano wyglądała tragicznie. Jakby zapuchło mi to jeszcze bardziej. A, yy, ale już teraz mi naprawdę schodzi, więc nie jest, nie jest źle. Miejmy nadzieję, że zniknie mi to już całkiem. Dobra, ja przyszedłem nakarmić pszczoły. Już jest wieczór. Tak więc może, może, może bym mógł jeszcze poczekać troszeczkę dłużej. Widzicie, jak czyściutko? Jakieś pszczółki jeszcze chodzą. Ale generalnie to... I pod tą słomą znajdziemy troszeczkę, pod tym sianem znajdziemy troszeczkę e, gdzieś tam na pewno padłych pszczółek. Ale nie będą to jakieś duże ilości. Ja to dosłownie po kilku dniach znowu wymienię. Dobrze jest to wymieniać. Ale warto, jest to naprawdę bardzo prosta e, metoda karmienia. Zalejemy. Znowu po dwadzieścia pięć litrów, czy dwadzieścia, nie wiem ile te beczki mają. Powiedzcie, jeżeli wiecie, ile mogą mieć na wasze oko. Mogą to być dwudziestki. Super. Fajnie jest jak... Zaraz wam pokażę. To jest bardzo ważne, jakby ktoś chciał tą metodą to robić. Wiem, że znajdą się tacy, którym się ta metoda spodoba i tacy, którzy nie. Jak nie widać tego syropu. Tak jest w ogóle najlepiej. Osa. Aj ty. Jak nie widać tego syropu, to wtedy pszczoły się po prostu nie topią. A jak go widać, to będą się topiły. To jest to, co ja zauważyłem. Oczywiście pokazują się tutaj osy, ale ja nawet myślałem, że to może dobrze działać, bo odwrócę uwagę e, os od pasieki. Widzicie, jest tu ich parę już.
Ale... No nie, ja tam os się muszę pozbyć. Tak więc teraz zaleję jeszcze tą beczkę. Zamykamy, żeby wiatr nie zwiał, bo może być wtedy katastrofa, jakbyśmy spowodowali, że żeby nam to zwiało. To te pszczoły będą się topić, będą się gryzły, bo jest widno, znaczy bo do, dociera nam światło. Plus jeszcze jakiś deszcz może spaść i jeszcze to nam bardziej pokomplikować. Widać trochę os, ale to jest dosłownie po cztery pięć sztuk. To jest, wiecie, bardzo dobrze w porównaniu do tego, co było w tamtym roku o tej porze. Dobra. I zalane. I kolejne litry. Zamkniemy, chociaż jeszcze Wam pokażę, jak to tutaj też wygląda. No tak samo, nie ma co tam. Nie ma jakiejś filozofii. Pewnie słyszycie, jak papugi drą papę. Tak to wygląda, czyli nie widzimy syropu. Wtedy jest lepiej. Jak było widać, to też nie było źle, ale było więcej po prostu pszczół utopionych. Widzicie? Coś takiego. Czyli zaraz się pszczół bardzo dużo zleci. Jeszcze jest pożytek, to tak nie jest tak, że już nie ma pożytku, chociaż one już lecą, jakby nie było pożytku, ale jeszcze jest, one naprawdę bardzo dużo zbierają z kończyny. Na pasiece produkcyjnej waga jeszcze cały czas pokazuje na jakimś tam delikatnym plusie. Cały czas jeszcze nakrop jest znoszony, myślę, że do przyszłego tygodnia będziemy wirować miód. No a z tej pasieki nie wirujemy, oczywiście te pszczoły są zakarmiane. I tam ktoś mnie pytał z tym podkarmianiem pszczół. Nie, nie podkarmiamy pszczół na pasiekach o tej porze, na pasiekach, w których chcemy zebrać miód. To znaczy w Polsce już w niektórych pasiekach skończył się ostatni pożytek, więc można je sobie podkarmiać. Ale tutaj w okresie, kiedy jeszcze jest jakiś pożytek, nie wolno karmić pszczół, bo oczywiście zakłamiecie miód i będzie tam zamiast syropu, będziecie, zamiast miodu będzie tam syrop, więc a nie chcemy tego przecież, bo to, no, no to nie jest to, co chcemy zebrać, to by było zbyt proste. A tak to tutaj, gdzie są odkłady, czyli te młode rodziny, karmimy pszczoły koniecznie, bo one muszą mieć pełne sił. O, zobaczcie, osy. Dwie osy w pułapce latają. Albo im się uda wyjść, albo nie. No ale dwie mniej. Dwie mniej, a dwie osy mniej, a, a mówię, pułapek jest troszeczkę rozwieszonych, więc powinno być całkiem spoko. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. W ogóle ta odkładówka jest bardzo fajna. Lubię te odkładóweczki. Są naprawdę spoko. Zobaczmy, co tutaj się dzieje.
Ulik, który stworzyłem niedawno. Tutaj jest bez matki on, tak więc prawdopodobnie będą, e, będą już ratunkowe. Tak, to jest taki strutowiały, z trutowym czerwiem ramka i odrobina pszczół. Ładnie zalana. Nawet te trutowe komórki gdzieniegdzie są zalane, a pszczoły niechętnie zalewają trutowe komórki. Zalewają je tylko wtedy, kiedy jest naprawdę pożytek. W tym e, przypadku jest to nie bardziej, nie taki pożytek, jaki... O, tutaj mamy, widzicie? Tutaj mamy już czerw. Ładnie łuk zasklepionego pokarmu. Tutaj mamy matecznik ratunkowy, nie wiem, czy widzicie. O, widzicie? Super to wygląda, bardzo ciężka ramka. Zalane komórki, gdzie się wygryzła młoda pszczoła. I mamy to, to jest odkład zrobiony z dwóch ramek. Tutaj te mateczniki ratunkowe zostaną zniszczone za kilka dni i zostanie poddana matka. Fajna podkarmiaczka. Teraz wyobraźcie sobie mieć całą pasiekę z takich uli. To by była bajeczka. Podkarmiacie sobie, pszczoły sobie tam wychodzą i sobie spijają to wszystko. Tutaj jest trochę pod kątem, więc nie wypiłyby pewnie wszystkiego. Ale spoko opcja. To takie wysokie, nie powiem, no bo zobaczcie, ile wyższe od mojego ula, ale i tak spoko. Już wszystkie ule są pootwierane. Tutaj nawet ładnie budują, widzicie? Wszystkie ule są już pootwierane. Wszystkie pszczółki już mają wolność. Już sobie pracują. Zaraz pewnie część z nich ruszy na gdzie taki dwuramkowy odkładzik. I tutaj zostaną podane matki. W części z nich są matki. Właśnie, można zobaczyć. Tutaj chyba jest matka. Matka jest w klateczce, zobaczmy. Uch. Czorty. Ciekawe. Nie wiem, czy to jest matka w ogóle otwarta. Chyba jeszcze nie. Nie, jeszcze matka nie jest otwarta. Ale chyba będziemy mogli ją otworzyć. Ramka zalana z tej strony. Nie, i jeszcze jest larwa. Więc nie możemy sobie pozwolić na otwarcie, e, otwarcie matki, bo zrobią nam matecznik. Czerwie dużo. Tutaj nie dolały jakoś raczej dzisiaj.
Ratunkowych nie widzę, ale matki nie otwieram. Zawsze czekam, aż wszystko jest już, wszystko już jest zasklepione, dopiero wtedy, dopiero wtedy pozwolę sobie na otwarcie. Tutaj tak samo jest jeszcze matka w klateczce. Pokazałem Wam zresztą te uliki ostatnio. Tutaj walnąłem na dwa poziomy. Jeszcze nie idą. To jest bardziej taki zapas, bo z tego powodu, że jedziemy do Polski niedługo. No dziewiątego sierpnia. Dzisiaj jest który? dwudziesty drugi chyba lipiec, tak? Eee, no to one prawdopodobnie w tym momencie gdzieś tam wybuchną, bo tam już jest chyba z cztery ramki czerwia zasklepionego. Więc one z pewnością, zobaczcie, następna osa. Więc one na pewno gdzieś tam wystrzelą w którymś momencie i zapełnią, jak takie cztery ramki czerwiu się wygryzą, a tam już jest pełen korpus pszczoły, to one momentalnie wystrzelą. Tutaj, tutaj pszczółki coś idą, ja tutaj dałem jej oczywiście ramkę, no ale idą już do góry. Więc bardzo dobrze. Loty bym powiedział takie słabe. No tutaj pszczółki sobie wychodzą tym koreczkiem, widzicie, korzystają z niego. Jest bardzo dobrze. Będę musiał niedługo nawycinać tej folii termoizolacyjnej i prawdopodobnie będę myślał o zrobieniu normalnych daszków na ule. Żeby w czasie zimy, przed zimą może już, albo w czasie zimy e, zacząć sobie już wymieniać po prostu. Teraz niech te będą na szybko, ale w czasie zimy myślę o daszku z płyty jeden osiem e, plus tam taka listewka po bokach. Prawdopodobnie też jeden osiem albo dwa centymetry. Jeszcze nie wiem, zobaczymy. O, widzicie, już osy się pokazują, tutaj lata nam jakaś osa. No, zobaczymy, zobaczymy, co to będzie z tymi osami w tym roku. Zobaczymy, ciekawi mnie to bardzo. Ja jeszcze szampana nie otwieram. Jest ich dużo mniej niż w tamtym roku, bo w tamtym roku było już całkowite oblężenie. Ale trzeba pamiętać o tym, że ten rok też jest troszeczkę inny. Akurat tutaj w Anglii wszystko jest troszeczkę bardziej, troszeczkę później. Teraz się zaczął w ogóle taki okres rojowy. Yy, dosyć dużo stanów rojowych, tak więc też nie za ciekawie, ale zobaczcie, lata osa. Ale w tamtym roku pamiętacie, ile tego było. To było dużo więcej. Tutaj też mamy taki ulik, też sobie siedzą na tym górnym. Tutaj dałem im ramkę, nawet chyba dwie. No i siedzą tam na górze coś. Jest dobrze.
Chcę sprawdzić, bo nie pamiętam, czy w tym ulu otworzyłem klateczkę. Nie, chyba nie jest otwarta. Ale zaraz też, kurde, nie napisałem sobie daty na tym ulu. Tutaj jest klateczka, tak więc te pszczoły też będą bardziej podenerwowane, bo one tak jakby trochę bez matki są. Dobra, ale zobaczmy, co tam mamy. Czy możemy ją otworzyć dzisiaj, czy nie? A to byłby dobry moment, bo jak teraz zakarmiam, kiedy pszczoły są zakarmiane, to fajnie te matki przyjmują. Sprawdzam, czy nie mam dziurki niedopiętej. Zalane troszeczkę, takim świeżutkim nakropem, ale nie jakiejś dużej ilości. Jak na to, że jest to rodzina bez świeżego czerwiu, to dosyć mało. Na tej ramce już sporo. Zobaczmy teraz na tej. Tu mamy ładnie pierzgę. Mam tu jeszcze larwy. Taką małą larwę tu mamy. Kurde, tak więc coś mi się pomyliło. Albo to było dużo wcześniej, albo muszę sprawdzić, czy tutaj nie ma matki. Tak też może być. Bo one nie robią mateczników ratunkowych, trzeba przyznać. Matka w klateczce żyje. To też jest zawsze jakiś dobry znak, bo często jak jest matka w ulu, to one ją po prostu ukatrupią. Nie no, tu jeszcze jest dużo larwy i nie mógłbym sobie pozwolić na otwarcie, <clears throat> na otwarcie tego ula. To otwarcie tego, tego e, jest matecznik ratunkowy. Czyli dobra, nie ma matki, jesteśmy pewni. Jest matecznik ratunkowy. Ja go rozwaliłem, ale nie trzeba go rozwalać, bo można przyjść po prostu po dziewięciu dniach i rozwalić. Ja i tak teraz jej nie otworzę. Jak widzę białą larwę. O, tutaj jest fajna ramka zalana. Takim możliwe, że dzisiejszym nakropem. Świeży nakrop widać. Dobra, można zamykać. Nie otwieram matki. Ja się teraz nie śpieszę. Na jednej rzeczy, której się nauczyłem, to się nie śpieszyć. Bo czasami, często było tak, że po prostu te matki zostały i tak przyjęte. Nawet jak otworzyłem wcześniej, ale zmniejszam sobie, e, zmniejszam so, sobie szansę na to, żeby ta matka, patrzcie jaki tam korek, na to, żeby ta matka była przyjęta. A po co to robić? Po co, po co sobie robić problem? Tutaj ulik z naszymi dawcami. Tutaj jest tej pszczoły, ona już jest na górnym korpusie. E, tak dosyć mocno. Ta ramka chyba była oryginalnie tylko podana tutaj. Ta środkowa, tą, którą tutaj widzicie. No i już są na dwóch korpusach. Podejrzewam, że ja im jeszcze zabiorę troszeczkę czerwiu przed wyjazdem do Polski, gdzieś pooddaję do innych uli.
Eee, a po przyjeździe z Polski zrobimy jeszcze z tego, jak będą pełne oczywiście, to zrobimy z tego jeszcze jakiś odkład. Zobaczmy, co się tutaj dzieje. Tutaj mam rodzinkę, w której chyba otwarłem już klateczkę. To jest jeszcze jeden z nielicznych ostatnich zrobionych jednoramkowych odkładów. Już teraz bym nie robił jednoramkowych. Chociaż jak się dobrze pokombinuje, to jeszcze coś tam będzie z tego. Dobra, matki nie ma w klateczce. Teraz zobaczcie, jak ładnie naniosły pierzgi. Pyłku całe, cała taka ramka. Ale to może być znak, że mateczka tutaj jest przyjęta. E, klateczka pusta. Ramka ładnie odciągnięta, świeży nakrop, świeży pyłek. To jest stworzony dwudziestego dziewiątego czerwca odkład. Hmm, to tutaj już może ona być. Jest chyba dwudziestego dziewiątego czerwca. Patrzę na daszek i nie wiem. Zaraz zobaczymy. O, jest mateczka. Tutaj. Chodzi sobie mateczka. Tak, ona tutaj już czerwi. Nie wiem, czemu klateczka była niewyciągnięta. Nie zaglądałem pewnie przez dłuższy czas. Więc bardzo dobrze. Co ja jeszcze wam robię, to wam pokażę. To też jest do obrony tych pszczół, żeby one sobie po prostu poradziły. Zawężam tak wylotek, że jest tak bardzo słabo otwarty, a tą stronę całkowicie zamykam. Tylko otwieram tą stronę, po której są pszczoły, żeby mogły po prostu łatwiej bronić. Nie, wcześniej miałem nawet gdzieś po dwa otwarte, teraz już bym tak nie zrobił, bo tutaj teraz wyobraźcie sobie, że jest to, tutaj ten wylotek otwarty, a jest tej pszczoły tutaj tyle, ile jest, no to ta osa tutaj ma kurde wolność, ona sobie po prostu no, no napadnie ten ul, jak będzie chciała, jeszcze jak będzie ich większa ilość. Jak będzie jedna i tak dalej, to nie jest problem, ale jak ich wparuje tutaj dużo, no to będzie duży problem i dlatego otwieram tylko ten wylotek i tylko tak troszeczkę, tak żeby był tłok, żeby im było niewygodnie nawet. Ale to dla ich jakby bezpieczeństwa. Tutaj kolejny ulik, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tutaj jest, ma, e, tutaj jest też jeszcze klateczka. Ale tak, co my tu mamy? Tutaj ciągną węzę. E, nie ma nic nalanego. Chyba nie był to najlepszy dzień zbiorów. Tak, gdzie niegdzie jest, gdzie nigdzie nie ma. Też jest pierzga. Uuu, jajek z tyłu nasiane. Tutaj jest nawet jajek nasiane. Tu jest jajek nasiane, więc matka. Już podejrzewam, że wyszła z klateczki dawno. Chociaż nie raz już pisałem, o, matka wyszła z klateczki, otwieram, patrzę, są jajka, matka w klateczce, a tam inna matka maszeruje. Po prostu tak się zdarza. Ratunkowe zrobią, ja gdzieś nie zetnę i tylko całe szczęście, że piękna ramka, zobaczcie. Matki nie widzę, ale nawet nie szukam. A jest tam na tamtej ramce, nie, nie będę wyciągał. Niech sobie maszeruje. Tu trzeba będzie dodać Jak najszybciej, e, jak najszybciej trzeba będzie dodać więcej ramek, bo zobaczcie, to jest jednoramkowy odkład. Zobaczmy do tego. Nie wiem, czy, czy, chyba żadne z nich nie były sprawdzane, ale otwarte są, bo jest taka informacja na... Tak, tutaj też. Ale też widać, że jest coś budowane. Dobra, sprawdźmy. Ramka pusta. Mam wszystko cały czas do czynienia z jednoramkowymi jeszcze odkładami, ostatnimi w tym roku. I tak samo, taka sama sytuacja. Patrzcie, ile pierzgi. Klateczkę wezmę. Sprawdzić. Tak. Mateczka jest uwolniona, na pewno jej nie ma w klateczce. Sądząc po tym, że odbudowuję ramkę, matka gdzieś tam jest. Tak, zobaczcie, jaki czerw, piękny. Ja do tych uli musiałem nie zaglądać przez dłuższy czas. Piękny czerw, piękna kula czerwiu. Matki nie widzę, ale nie szukam. To jest dwudziestego dziewiątego czerwca. No, mamy teraz dwudziestego chyba drugiego lipiec, więc też nie ma co dziwić. Pszczółki wlatają, wlatują na samym... Co tutaj jest grane? To jest dziewiąty, dziewiątego lipca. Nie wiem, co tutaj jest za sytuacja. Tutaj nie budują. Nie wiem, czy to jest jakaś... Kurde, widzicie? Nie, no, czasami piszę, a czasami nie zapiszę i później nie wiem pojęcia, co się tutaj dzieje w takim ulu. Zalana. Tak troszeczkę ta ramka. Zalana. Szukam, czy są jajka. Są jajka. Czyli mamy tu albo nieunasienioną wrzuconą i już jest unasieniona. Tak, biega tutaj mateczka. Widzicie? Mm, gdzie ona jest? Teraz mi się zgubiła. Ale jest mateczka. To jest unasieniona z tych już moich mateczek, co wrzucałem tam w którymś momencie i są jajka, tak więc gitara, super. Cieszę się bardzo. Zawsze się, się cieszę, jak się matka unasienni. Naprawdę to jest największa satysfakcja. Nawet nie cieszy mnie to, jak matka się przyjmie w ulu, bo to jest takie bardziej normalne. Bardziej się cieszę, jak moja matka się po prostu unasienni. To jest satysfakcja. Ten ul w trawie, co tutaj się dzieje? No to taki dosyć mocny. Będę musiał go przełożyć do takiego ula i możliwe, że dodać mu piętro. Na dniach. Koniecznie.
Czasami tak mam, więc ta paleta była nie przej-, nie przejrzałem jej przez jakiś dłuższy czas. Skoro te klateczki były, a tam już jest czerw zasklepiony i to nowej matki. No ale dobrze, są przyjęcia, to się bardzo cieszę. Idzie się już pogubić. W ogóle ja to lubię tak robić, że mm, teraz będę tak robił i tak robię, staram się przynajmniej. Bo teraz zrobiłem to dotychczas robiłem tak, że na przykład jak zabierałem stąd jakiś ul na inną pasiekę, to było sobie puste miejsce i później przynosiłem w to miejsce i później pisałem sobie datę i tak dalej. Ale to był taki miks, miks wszystkiego tutaj. Trzeba było chodzić i czytać to, co pisze na daszkach. Teraz będę starał się, tak jak tam na przykład, widzicie? Teraz będę się starał na przykład pozbyć tej całej palety i tutaj zrobić nowe odkłady. No i wtedy będzie o wiele prościej, bo będę po prostu wiedział, po prostu będę wiedział, gdzie, że to jest paleta nowych odkładów i po prostu do niej muszę mieć inne podejście. Dobra, takim akcentem będę kończył ten odcinek. Patrzcie, jaka kukurydza już wielka urosła. Ładnie to wygląda. Teraz z drogi w ogóle moich uli nie widać. Wcześniej e, każdy, kto jechał, już widział moje ule. W tej chwili nawet jak jestem koło swojego domku tam, to tych uli nie widzę kompletnie. Dobra, do kolejnego odcinka. Subskrybujcie, zostawcie coś po sobie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym, w kolejnym odcinku. Cześć!